Halleluja! Chwalmy naszego Króla, Jahusza Mesjach, Boga, który posłusznym sprzyja. Ta da ta da ta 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 ta. Króciutki filmik. Pochwalić się chciałem moją koszulką. <laughs> Muszę przyznać, że brexiciarze mają dużo inwencji i poczucia humoru. To jest jedna z wielu koszulek, jakie zakupiłem po e, e, zwycięskim referendum. Po referendum, które zwyciężyli Brytyjczycy przeciwko globalizmowi. Co z tego dalej będzie? Halleluja, módlmy się, a dobrze będzie. Ale chciałem króciutko, że tak powiem, na temat Dawida, <laughs> który bierze do ręki procę i kamień, który się nazywa Trzy dni, trzy noce. I będziemy tym kamieniem walić między oczy monstrualną teologię rzymskokatolicką, niedzielną, kult niedzieli. Kamieniem z procy między oczy, jak Goliata. Jak Goliata. Goliat to szmata, <laughs> duchowa szmata. Więc my kamieniem Słowa Bożego między oczy tego Goliata. I krótkie pytanie, które możemy zadawać, zadawać propagatorom kultu niedzielnego. Trzy dni i trzy noce. Ile dni i nocy Jahusza Mesjach, Jezus Chrystus, spędził w łonie ziemi? Sam powiedział, że podobnie jak Jonasz w brzuchu wielkiej ryby, czy czegoś tam, <laughs> wieloryba, spędził trzy dni i trzy noce, tak Syn Człowieczy spędzi w łonie ziemi trzy dni i trzy noce. I miał to być jedyny znak dany pokoleniu cudzołożnemu. Żaden inny znak nie miał być dany, jak tylko ten jeden znak, że tak jak Jonasz był w brzuchu wieloryba trzy dni i trzy noce, tak Syn Człowieczy spędzi w łonie ziemi, w sercu ziemi trzy dni i trzy noce. Jak wyjaśnić, jak pogodzić popularne wierzenie, że Chrystus był złożony do grobu w piątek przed zachodem słońca, a powstał z martwych w niedzielę rano, co daje tylko dwie noce i jeden dzień, ze stwierdzeniem samego Chrystusa, że spędzi w łonie ziemi trzy dni i trzy noce. Zadałem paru osobom, paru różnym aktywistom z niedzielnych kościołków tak, takie pytanie, czy z niedzielnych zborków. I ci ludzie unikali odpowiedzi, nie chcieli rozmawiać na ten temat. Mówili, że nie będą się spierać o słowa. <laughs> Jest to po prostu bardzo kłopotliwe wyznanie dla propagatorów kultu niedzielnego. Kochani, jeżeli Chrystus Pan nie powstał z martwych w niedzielę rano, nie ma żadnych podstaw, aby uprawiać ten kult niedzielny. Więc pytanie jest takie. Ile dni i nocy Chrystus spędził w łonie ziemi, kiedy naprawdę powstał z martwych? Co Biblia mówi na ten temat? Na co wskazuje Słowo Boże? I myślę, że czas zrobić Brexit, wyjście <laughs> z tego kultu niedzielnego dla wielu ludzi, opuścić ten kult niedzielny i wrócić do prawdy Słowa Bożego. Jeśli Chrystus mówił o trzech dniach i trzech nocach, a powiedział w Ewangelii Jana, że dzień ma dwanaście godzin, to znaczy, że, że można założyć, że mówił o pełnych dobach, o siedemdziesięciu dwóch godzinach. Więc yy, powinien, spodziewałbym się, że powstał z martwych o tej samej porze dnia, o której został złożony do grobu. I jeszcze jedno pytanko, czyli w, w sobotę, w sobotę przed zachodem słońca, nie w niedzielę. I jeszcze druga rzecz, dlaczego Ewangelia Mateusza dwadzieścia osiem jeden podaje słowo szabat w liczbie mnogiej? Kobiety po szabatach poszły do grobu. Kilka z angielskich przekładów dobrze to robi i podaje słowo szabat w liczbie mnogiej w Mateusza dwadzieścia osiem jeden, ale w Grece jest tam słowo sabaton w liczbie mnogiej. To jest takie pytanie, z którym ja kiedyś, jak jeszcze, jeszcze nie zachowywałem szabatu a, i nie miałem takiego zrozumienia rzeczy jak dzisiaj. I kiedyś sobie tak pomyślałem, no właśnie, trzy dni, trzy noce, tak jakby sam na to wpadłem, no sam, wierzę, że to Bóg mnie prowadził w tym kierunku. O, to było dawno, z siedem, z osiem lat temu. I, i po prostu, i wtedy sobie pomyślałem, tak, wybierałem się na taką uliczną ewangelizację, gdzieś w Polsce to było akurat, w czasie wakacyjnym. I pomyślałem sobie tak, trzy dni, trzy noce. No, i zacząłem liczyć. Mówię, od piątku wieczór do niedzieli rano, no to w żaden sposób nie wychodzi. I sobie pomyślałem, oj, lepiej, żeby mnie ktoś o to nie spytał. <laughs> Bo jak mnie ktoś o to spyta, to no bo to po prostu nie wiem, <laughs> nie wiem co powiedzieć. I wtedy nie wiedziałem. Teraz wiem. Teraz wiem. Teraz wiem. Teraz wiem, teraz dla mnie to bułka i dżem. <laughs> Halleluja! Kochani, go home, read your Bible. I komentujcie, proponujcie jakieś rozwiązania tego, tego dylematu. Trzy dni, trzy noce. Jak to naprawdę jest? I bardzo komentarze mile widziane, twórcze komentarze. Komentarze, które będą nie na temat, będą odbiegać od tematu, będą usuwane. Także pozdrawiam serdecznie, serdecznie pozdrawiam, do czytania Biblii namawiam. Go home, read your Bible.